Pokoiku i puszczą tą kulkę, że ta kulka będzie się odbijała tak w kółko, no to to już jest...
No, no, no.
To już jest kaput. Tak samo jak symetrą kogoś do pokoiku zwabisz, jak są C trzy rozstawione te wieżyczki.
Mhm.
One, one go spowalniają, no i dosyć mocno biją. Plus ty, teammateci.
Oto manifestacja nieszczęścia. To były głębokie rany.
O!
Nie zdołasz!
A tu jest straszna walka.
Dobra, jakoś mi się udało punkcik zrobić.
A już idzie, idą ten. Idzie, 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 idzie cały skład.
Regeneruję cię. Twoja siła staje się moją.
O, ja, ja, za, ja za dużo nie przy... Ty zaatakowała mnie, <laughs> to za tamto. <laughs> Zresztą tam pomogłem.
Miałam już do czynienia z cynikami. Oto manifestacja nieszczęścia. Pozwól mi się naprawić.
Z boku jakaś.
Odbijanie Genjiego na moją kulkę nie działa, bo to nie jest amunicja, to jest jakaś trucizna.
Potrzebuję pomocy! Twój koniec jest w moim zasięgu.
O!
Posmakuj trucizny. To były głębokie rany. Poddajcie się mej woli. Wyczuwam twoją słabość. Lekarstwo na wszystkie dolegliwości.
Wszyscy uleczeni? Wszyscy uleczeni? Dobra. No, trochę, trochę nam przyjęli.
Ból jest nieunikniony. Odnowię cię.
To jest E R K. Ona też chyba bardzo mocno bije.
Twój los jest w moich rękach.
Przejmą. Sekundy mi zabrakło, żeby uciec.
Żaden opór nie jest nie do pokonania. Uwaga, mają przewagę liczebną.
No za każdym razem, kiedy przyjdę, żeby cię podleczyć, to ty padasz. Bo ich jest za dużo.
Usychaj. Oby wróciły ci siły.
Wynik zero do jednego.
No ładnie.
Zobaczymy, co będzie dalej.
Moira, powinienem cię zgnieść jak robaka za to, co zrobiłaś.
Ale nawet chociaż w tej przegranej rundy, ale ogólnie nie było źle.
No.
Wiesz może, że niektóre stonogi zabijają ofiary piętnastokrotnie większe od siebie?
Nie rozumiem, co chcesz przez to powiedzieć.
Sugeruję tylko potencjalnej ofierze, aby mnie nie sprawdzała.
Ten, Ak ten Akira to lepiej by było, jakby wyszedł. Może by wszedł za niego ktoś lepszy.
Kto? Akyra?
Nie możemy tolerować kolejnych uchybień.
No to widzisz, niubki.
Oto manifestacja nieszczęścia.
O,
Naprawię cię. Lekarstwo na wszystkie dolegliwości.
ledwie go wyleczyłem.
Wyciągam pomocną dłoń.
Nie mam już, nie mam już leczałki.
Łyk dla spragnionych. Bezradność. Słabość. Stało się.
Do, dobra, nie, nie wychodzić za daleko. Lepiej tu ich trzymać.
Od razu lepiej. Oby wróciły ci siły. To były głębokie rany. Potrzebuję chwili na doładowanie.
Dobra, wszyscy wyleczeni.
Twój koniec jest w moim zasięgu. Ból jest nieunikniony. Regeneruję cię. Jest czas sadzenia i czas wyrywania tego, co dajcie się mej woli. Wytrwałość zawsze spotyka się z nagrodą.
Ten Reinhardt u nas dużo robi, ładnie tankuje.
Oferuję coś więcej. Oto manifestacja nieszczęścia. Oto manifestacja nieszczęścia.
Za daleko poszli.
Wzmacniam siły życiowe.
No, ja poszedłem za Reinhardtem. Bo ten Akira teraz siedem killi zrobił. A miał zero trzy.
Drobna uciążliwość.
Coś tam się udało. O, wygraliśmy rękę.
Tyłu też.
Dzięki, Marku.
Przyjmij mą pomoc. Czujesz to?
O, dobra, dobra, dobra. Do dziury wpadła.
Taka jest cena postępu.
Dobra, no.
I zabiłem ją, jak, jak przyzywała robota.
Wyciągam pomocną dłoń. Lekarstwo na wszystkie dolegliwości. Pozwól mi się naprawić. Łyk dla spragnionych. Jestem zregenerowana.
Kurde!
Złapali nas.
Uwaga, mają przewagę liczebną.
Ja wpadłem do dziury.
Nie zdołasz uciec.
O, sam tu jestem. Cofam się. Teraz oni do nas przyjdą.
No.
Poddajcie się mej woli. Oto manifestacja.
No, ten mój ult tak za bardzo nic nie dał. Ale mnie Genji ładnie tutaj złapał od góry. Dobrze się tam ustawił.
Rozpoczynam kolejny eksperyment. Przyjmij mą pomoc.
Druga runda wygrana.
Ładnie.
Ból jest nieunikniony.
Dawaj ją jeszcze tutaj.
Wynik jeden do jednego.
Nie padło. No, udało się.
Trzecia runda. <clears throat>
Trzymajmy się razem! Wezmę na siebie ataki!
Cóż za interesująca hipoteza.
Diva przesyła całusy.
<laughs> Diva przysyła całusy.
To nauk, z którym ciężko zerwać.
Potrzebuję leczenia. Potrzebuję leczenia. Pięć, cztery,
Pozdrowienia.
dwa, jeden. Trzecia runda.
Czy Iceman? <laughs> Ty i ja, zobacz, osiemnaście piętnaście.
No ja wiem, wiem. To my tu praktycznie wszystko robimy.
<laughs> Ja za tobą biegam. Pierdolę ich, wiesz o tym.
Nie zdołasz uciec. Dla ciebie.
Ja tylko ciebie leczę.
Oby wrócili ci siły.
Pomogę trochę biciem teraz. Wejdę ja.
Punkt jest osłonięty.
Tutaj Reinhardt jest, muszę go uleczyć.
Nie mogę ci.
To ledwie, lecz. Uuu!
Oferuję coś więcej. Co tym razem?
Wypchnęliśmy ich, wiesz?
<laughs>
Stąd.
No, na tej mapie, na tej mapie można.
Nie wiem, którą stronę. Nie wiem, którą stronę będą szli.
Z tej będą. Chyba, chyba z tej.
Zbliżcie się, jeśli potrzebujecie leczenia.
Chyba z tej.
Miejcie się na baczności.
A jednak z tej.
Ból jest nieunikniony.
Nie no, ja sam nie. Uważaj, Marek.
Pozwól mi się naprawić.
Daj do... O, lecz... A, Genji ci za, na plecy przyszedł. Wypadł, wypadł, wypadł! Nie.
Nie zdołasz uciec.
Teraz wypadł. Nie, nie wypadł. Dobra, tego tanka podleczę, bo to...
Wzmacniam siły życiowe.
Zaraz będziesz miał ten, robocika, więc trzeba poczekać chwilę.
Posmakuj trucizn. Wyczuwam twoją słabość. Poddajcie się mej woli.
Dobra, dla tego tanka.
Moja moc promienieje.
Ja nie wiem, czy to jest taki dobry pomysł stamtąd wychodzić. Żeby ktoś tam...
No, da...
Zostałam zaatakowana.
To chodź wrócimy, chodź wrócimy. Niech oni się biją. Chodź, zostaw to. No właśnie, o tutaj też oni czekają.
Oto manifestacja.
Tutaj ta kulka się ładnie wchodzi między tymi budowlami.
Wróg już na ciebie czeka.
O, patrz, ten ulta rzuca. Od lewej strony też będzie szło. Tu. Patrz, no, Genji.
Ból jest nieunikniony. Szybki jak wiatr i ciemny jak
Słuchaj, on cały czas próbuje na mnie użyć, bo Genji ma tą możliwość, że może pociski odbijać, ale...
Włączam odliczanie do
Moira atakami, ataki to nie są pociski, to jest jakaś trucizna, więc on tego nie może odbić.
lekarstwo na wszystkie dolegliwości.
Więc to nie działa ten skill na to. Ale próbuje.